To sam ja samo, wyciem. to samo, te domki Ej, ej, ej ale zrobię tak? Naruchajmy sobie nalotów. Nowy punkt nawigacyjny! No, ja bym miał naród właśnie z tego domki. Skaczmy już. bo jestem. Dawaj, dawaj. <ślesk> Helikopter. Po idziemy potem, tak? Fajny lód Ludzie, tu nikogo nie ma No robią snajparka, idę mnie najebać No na zdrowie Dzięki. No dobra, no trzeba iść na golf course no i tyle Daj, daj, ja od na tam ten. tam no. Dawaj tam daj, Ta. daj, Na daj, U mnie, u o mnie, u mnie, mnie są, dwóch na dachu, trzy na b Dawaj do środka. Biegną. Idziemy? Chodź ze mną, chodź ze mną. Hal na w plecy. Jeden leży na dachu. jeszcze. Rozumiem. mam go. Nie oh mam, my. boi. To jeszcze jest są. Nie, teraz ten quest, mam 50 sekund, zróbmy ten quest. Jest gościu. To jest już na dachu jeden Na dachu Jest Jest Mam go Mam go Na dachu jeden. Na dachu Widzę go Mam Kurwa nie no bojkotu. Łeb? Od ja powaliłem, nie wiem czy z nim dalej. A nie no to... Zajęły no, się. Mam właśnie. Kurczę, no nie czekaj. Okay. Ja pierdolę że ta tekstura jak golfowego korks jest słaba.

Nie mamy ja, tak jak chyba tutaj Chodźcie na złoka jak coś tam ulepsze do kojemu i do snajperki są tutaj, są tutaj Można może dołowasz Do jedrona? No mogą być w Tak to czysto, okolica my się tam wiem o od 60, są za górką Bo tam coś sensownego? Ej, nie, ale mogę przejść za sniperki jak ktoś chce i... Ja bym chciał. Tyle. tutaj oznacza... z drugiego ulepszy no i tak oh, Dobra, O, teraz będę na pierdala. Ulepszy i Przed nami jest, idziemy po niego mhm. ja nie potrzebuję Zgorszył mnie! Dostęp mnie! Dostał po seferce! mu na pierdoliłem. Drugi też. Drugi też. Próbuję. Chyba nie wiem. dobra. Ale mną pierdoliłem. wypierdoliłem Kurde, sniperkę miałem wciknięć Wpierdolony Jest, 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 Gdzie masz? Jest na e. 120, no Tak na bezpiecznie, panowie, żebyśmy się nie wyjebali tam w jakieś bagno Nice I nadal, nadal Dwóch Oznaczcie, no, oznaczcie, no. bo nie widzę Widzę, no. Teraz strefa, na no, gdzie jebać będzie. no jest tak. Eee, na luzie. No zaraz będzie na luzie, jak wyskoczą, to nie będzie tak na luzie. Oni się tam z czymś biją. Chodźmy ich, przetniemy. Jeden wybieg, jeden wybieg. Mi już sobie włożył. Z przodu nas jebią, no. To nie wiem, może nie idźmy tutaj. I jeszcze czołg. Czołg jest, no. Ile. na no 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 Borderem dawajcie, chodźcie, dawajcie, chodźcie. Bo tu może być ekipa jeszcze no. Kurwa Dawać kosaj biegnij, kosaj biegnij Dawa, chyba, blisko. To jest coś bardzo niska, jeszcze misje. Nie chcę drogo słuchać. Nie oddałem, ale będą kolejne. Ale nie pa. Przynajmniej mogę być. Cinamy okay. to na górę, czy nie? Tak, idziemy ku górę jak jasno się zrobił Dobra ja dronam chyba Jedziemy sobie z ziplinem, przejechać na lewo? Nie, nie, czekajmy Tu jest ekipa W plecy patrzcie Zobacz, ekipa nic nie widać, też tak jest no, są, okay. chyba? A nie dobra, sorry, sorry, fajniko Chodźcie tutaj do mnie Tak w ogóle to nic nie ma Czysto dosyć wszędzie border, co Tu jest ekipa, ekipa tu jest, jest ekipa tutaj Stać właśnie. Jest miękamy. gościu, dostać dotyczy... ekipa, blisko, blisko. Jeden, derzy. Jeden derzy. Po Pokeby drugi Obity, na zaraz Spierdalamy, spierdalamy. Strefa, panowie, strefa, strefa, strefa. Mhm, patrzcie. Chodźcie, tam lewym ziplinem przelecimy, chodźcie tym lewym. O kurwa, z przodu nie wiem Chodźcie tym lewym ziplinem, pojedźcie. Są tam goście na tym zipline Nie, Ale nie, to widzę nie nas, idziemy. nie widzą, nie, nie widzę nas, chodź. Dobra. Dobra, im na plecy. O kurwa, nie trafiłem. <grym> czekaj, czekaj na nich. Ja mam nalot, można było im gdzieś kurwić. Też była ekipa, uwaga Tu są przed nami, są przed nami, blisko Po głowie Okej, wiem Uciekł, spadł, no i się odtworzył Patrzcie, lewą, ja spróbuję dopiero odwalić tego chłopa Na blisko, na prawo dwóch To tamci, co się do nich strzelaliśmy do głowę leży Dałem dajemy im na lot, im na lot Pokażę ma Mam czołg znowu woli się nas czoi nice. Lewą mam, lewą mam, lewą mam od strony strefy Dobra nie bijmy się z nimi, chodźcie do strefy, nie bijcie się z nimi, chodźcie Боспорти... Ни... Постарать меня только хева. Спаливайся? Спаливайся. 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 Tutaj, oznaczony, Tam, na nie bijcie go nie bijcie On jest go. jeden, on jest no sam. ogóle. Jedzie nas z jeepem, jedzie nas czołg z zipem, nas czołg Z której z strony oznacz Czołg tu jedzie No to mówię Ale gdzie? W oznaczony przeciw Spierdolajcie stamtąd, ja go smakuję Skrzynka przeciw pancerna, już dawaj ją O skurwysyn też tam pojechał na dół Pierdolony Dawaj tą skrzynkę przeciekamy Na dół pojechał oh, Nie ma go? Odradzają się Patrz, no, to, patrz. Nie ma Nice. się borderem, chodźcie borderem Tam jest czołg, tam jest czołg Też? Ja nie mam ja mam Cztery. No to on tu jest na dole to dawaj go i dobrze O, to już z góry Czołko ja pierdolę Dostał bardzo do niego Darek Bardzo do niego 15 osób, 8 drużyn to my jesteśmy jedyną pełną drużyną chyba Nie pożyjmy tak strasznie nie? z tym strachem. Oni są tam, mnie te kurde Dobra chodźcie jak najwyżej i... No Cześć chodźcie strasznie. jak najwyżej, tam gdzie Maciuś jest, patrzcie za okay, mną. Okay. Macie amunicję jak coś Tu może być niebezpiecznie, zachować ostrożność Ja jestem spóźniona trochę Uuuuu <słuch> Daję cię <skonka. słuch> 11 osób mamy 4 są. to są 5, 5 solów graczy, daj połóż się Macie się z dronem Nie bo tu mnie strefa zaraz daje, No to trzymać się, tak jeden Gdzie? Dobra idę się położyć i będę trzymał Dobra Ja zwiedzę go, pokawe ma No, to ten autkiem jest na pewno jeden Wyskoczył, dwójka ich tam jest i wchodzą do środka oznaczeni. Jeden jest tutaj pod anteną, drugi. Macie nawet jakiś? Nie. Ja mam. Ja, ja podchodzę pod podchodzę po te barierki. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze poczekaj. podchodzę po te barierki. Oni się strzelają, oni się tutaj gnoją pod antenami. Dokładnie. Zajmujemy tą antenę tutaj pierwszą. Tu jest ekipa, i też się strzelają. Zajmujemy tam najwyższą antenę. ostrożność! Dobra, dawaj Tylko w jakieś plecy nie były dzikie, nie? Daję drona. Maciuś zaraz nasz nalot na strefę, dobra? Po korzyści, może się Mam dobra, gościa po lewej. Się. Na pingu Ej, jest! Nie trzymajmy się razem, tylko w miarę w polu widzenia, ale tak... Na pingu jest oznaczony. To jest furka. Dawaj masz po niego. Tylko tak wiesz, miarę na bezpiecznie. To jest dwóch, uważał, to jest dwóch. To kurwa, nie wiem czy chcemy podchodzić. Kontakt! Widzę wrogi No, no, no. Nie widzę go. Wybną sobie rawagiem 3 zostało tak? 3 składy zostały nie, 7 osób Czyli, dwie, czyli dwóch. jest dwóch, dwóch solo Daj na środek macie się strefy za chwilę na lot Czekaj oni Tak oni są Ja mam drona znowu bo mogę, się, mogę się znowu z drona złożyć Widzicie mnie? Żeby mnie tutaj nie odjebali Słuchajam mnie Możesz się, wnieść, nie? Możesz się wnieść, nie? Ja Ja tak samo miałem ja tak no no. hmm. Daj na tamten budynek na lot Pewnie tam gościu siedzi Flash fleszem, dostałem, dostałem fleszem. Pod nami gdzieś siedzi Dajesz na na, na ten budynek daj, daj na lot na, na dwójkę no, daj.

Pewnie w tym budynku możecie się dodać O, dostaje skądś Jest, Ale jest za kędzierą, dwójka No, na chwilę ta jest, na chwilę ta jest, rachita jest jeden, jeden. A to nie pokazuje ile jest graczy, to na teamy były pokazane Tak A ostatni? Zagradzaj jeszcze Nice! nice. No, nie, cool. в